Siemanko, witam wszystkich na YouTubie dobre rowery kropka p l. Witam Was w kolejną środę, czyli tym razem programowo, zgodnie z rozkładem. A jak to środa, to zapraszam Was dzisiaj na kolejne Q and A, czyli odpowiedzi na Wasze pytania. Oczywiście zanim do tego przejdziemy, zachęcam wszystkich do subskrypcji naszego rowerowego kanału Odwiedzin na mojej Stravie. To swoją drogą jest ciekawe, bo na Stravie już ponad dwa tysiące sto osób mnie śledzi, więc w ogóle nie doceniałem tego kanału komunikacji, a mam wrażenie, że Strava może być takim świetnym miejscem do wymiany różnych naszych rowerowych pomysłów i e, podglądania tego, jak wy jeździcie i gdzie jeździcie. Więc zachęcam Was do odwiedzenia Stravy, interakcji na Stravie. Oczywiście też zachęcam Was do odwiedzin na Instagramie, czy to moim, czy to Dobrych Rowerów. No i bycia tutaj częściej po prostu, zaznaczenia sobie tego dzwoneczka, czy co to tam jest, żebyście mogli zawsze wiedzieć o tym, że nowy film powstaje. Jest, no i trzy razy w tygodniu przynajmniej bycia tutaj ze mną. A póki co lecimy z dzisiejszym Q and A, czy odpowiedziami na Wasze pytania.
Like, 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 way you I like everything about you.
Pytanie dzisiaj na początek zupełnie z innej paki niż kiedykolwiek było, bo ktoś pytał o to, jak zmienić kolor roweru, malowanie, oklejanie, ewentualnie jakiej farby użyć. I powiem Wam, że to może dla wielu osób wydać się absurdalne, ale w... zdarzyło mi się w życiu stanąć przed takim wyzwaniem jak właśnie przemalowanie roweru i to nie zawsze wynika z tego, że akurat nam się rower znudził, tylko czasami kupujemy używany starszy rower i on po prostu jest brzydki i chcielibyśmy o niego zadbać. To jest szczególnie ważne w przypadku osób, które na przykład lubią sobie na przykład przeprowadzić renowację starego, klasycznego roweru górskiego albo klasycznej szosy, albo roweru miejskiego. Metody są różne. Oczywiście najprostszym rozwiązaniem wydaje się oklejenie roweru i tak naprawdę to jest najprostsze rozwiązanie. Można to zlecić firmom zajmującym się oklejeniem, ale to kosztuje. Ja swego czasu kiedyś chciałem okleić sobie skuter, wiem, że to jest inna skala, ale koszty takiej okleiny to jest sporo. Natomiast trudno mi powiedzieć, ile konkretnie może kosztować oklejenie roweru. Wiadomo, że można sobie taką folię kupić, na Allegro tego jest bardzo dużo. No i sobie rower okleić. Jest to fajne rozwiązanie, natomiast jest to rozwiązanie, które moim zdaniem bardziej pasuje do takiego roweru typowo miejskiego, codziennego, nie do jakiegoś zaawansowanego roweru, bo mogą być pewne problemy z kompatybilnością różnych rzeczy, czyli o ile łatwo jest okleić jakiś stary rower miejski bez y, szczególnego tutaj trzepania się nad działaniem różnych y, podzespołów, to już oklejanie roweru górskiego i martwienie się o wszystkiego rodzaju adaptery, przejścia linek i tym podobne patenty, to może nie jest najlepsze rozwiązanie. Plusem oklejenia roweru jest generalnie to, że zyskujecie dodatkową warstwę ochronną, czyli okleina poza tym, że po prostu wygląda ładnie, albo nieładnie, no jak sobie tam wybierzecie już, no to chroni rower przed różnego Różnego typu uszkodzeniami, obiciami. To swoją drogą też jest dobry temat, który myślę, że kiedyś zrealizujemy na naszym kanale, czyli wszelkiego rodzaju folie ochronne do rowerów, bo poza takim oklejeniem stricte estetycznym i ozdobnym, to można sobie też kupić tego różnego rodzaju naklejki chroniące ramę, szczególnie popularne wśród osób posiadających albo drogie rowery, albo na przykład rowery karbonowe, bo taki odpowiedni rodzaj folii albo w zasadzie tworzywa podklejony w różnych miejscach roweru pozwala dość mocno chronić rower przed odpryskami, przed jakimiś nawet, nawet pęknięciami, bo niektóre, niektóre tworzywa naprawdę wykazują dużą tak naprawdę elastyczność, no i dużą zdolność ochrony samego materiału ramy roweru przed większymi uderzeniami. Więc tych patentów jest dużo, kiedyś to zrealizujemy. Oczywiście potem jest temat malowania, można malować samemu, ale powiem Wam, że jest to naprawdę wyzwanie, bo o ile samo pomalowanie roweru jest mniej lub bardziej trudne, to problemem jest przygotowanie ramy, czyli przede wszystkim usunięcie starego lakieru. I najlepiej się to usuwa tak naprawdę chemicznie. Są środki, które po posmarowaniu lakieru powodują, że on schodzi po czasie, tego, tego typu substancje chemiczne, natomiast trzeba pamiętać o tym, że one nie są zbyt ekologiczne, więc miejmy to tak naprawdę na uwadze, jeżeli będziemy tego typu czynność przeprowadzać. I wymaga to troszeczkę zachodu, bo nie dość, że trzeba najpierw tą warstwę tego lakieru przygotować do posmarowania tym środkiem chemicznym, potem to, ten lakier usuwamy chemicznie, potem trzeba to wszystko jeszcze wyczyścić, potem przygotować do lakierowania, no potem pozostaje samo lakierowanie. Tak naprawdę moim zdaniem najbardziej racjonalną opcją dla kogoś, kto chce z jednej strony oszczędzić czas, a z drugiej strony pieniądze, to jest samodzielne przygotowanie roweru do malowania, czyli właśnie usunięcie starego lakieru, przygotowanie podkładu i danie takiego roweru do wyspecjalizowanej firmy, które rowery lakierują. W Krakowie, z tego co wiem, Colorex zajmował się. Można było do Colorexu oddać rower na malowanie, z tego co wiem, proszkowe. Tylko z tego co wiem, to panowie wymagają przede wszystkim tego, żeby rama była idealnie przygotowana, czyli musi być oczywiście przygotowany, usunięty lakier i tak dalej, i tak dalej. I to musi być sama rama, czyli jeżeli to jest rower M T B, to musicie z niego wywalić wszystkie, wszelkiego rodzaju oczywiście łożyska z główki, łożyska ze środka suportu. Jeżeli to jest rower z pełnym zawieszeniem, to musicie pousuwać łożyska, no musicie po prostu dostarczyć przedni trójkąt, tylny trójkąt, wahacz, jakieś łączniki, tego typu podobne rzeczy, które chcecie lakierować, ale to nie może być w żaden sposób jeszcze połączone z jakimiś łożyskami, zaciskami, więc warto o tym pamiętać, że malowanie roweru to nie jest po prostu przejechanie po nim wałkiem albo sprayem. Tak też można oczywiście, ale jeżeli mówimy o takim poważnym malowaniu, to jest to, to jest to zabieg, który będzie wymagał troszeczkę pieniędzy i troszeczkę czasu. Więc tak jak mówię, doraźnie może się okazać, że oklejenie będzie najszybszym i najtańszym sposobem, natomiast taka kompleksowa usługa, no to jednak wymaga od nas trochę czasu, a potem jeszcze zapłacenia za samo lakierowanie. Dokładnej ceny Wam nie podam, ja się tym interesowałem dziesięć lat temu, więc od tego czasu myślę, że sporo się zmieniło. Kiedyś były to koszty zamykające się poniżej dwustu złotych za lakierowanie oczywiście przygotowanej wcześniej ramy. Pytanie o składanie roweru i kupowanie roweru gotowego. Co warto złożyć? Czy warto złożyć swoją własną szosę z większym budżetem, czy postawić na gotowca?
Wszystko zależy od tego, co chcemy. Tak naprawdę prawdopodobnie tańszym rozwiązaniem będzie zawsze kupno roweru gotowego. Będą to pewnego rodzaju kompromisy, bo w takim rowerze nigdy wszystko nie będzie takie, jakbyśmy chcieli. Zawsze jak rower budujemy od A do Z, to zwracamy uwagę na różne detale i właśnie często przez to, że tak bardzo możemy kontrolować każdy detal naszego roweru, płacimy za niego więcej, bo okazuje się, że nagle sobie zdajemy sprawę z tego, że rower składa się z większej ilości elementów niż myśleliśmy. Czyli że to nie jest tylko rama, koła, amortyzator, kierownica, siodełko, sztyca, tylko to są też wszelkiego rodzaju łożyska, to są linki, to są pancerze, to są adaptery, to są uchwyty i wszystkie te elementy mogą być tańsze albo droższe, brzydsze albo ładniejsze, lepsze albo gorsze. I nagle się okazuje, że właśnie te wszystkie rzeczy, które zaczynamy do tego roweru dokupować, yy, robią koszt. I nagle się okaże, że taki gotowy rower będzie po prostu może nie taki idealny, jakbyśmy chcieli, ale będzie znacznie tańszy. Więc warto się zastanowić, czy chcemy stworzyć taki rower marzeń, który będzie od A do Z, w każdym detalu taki jak chcemy, czy może nam pewnego rodzaju kompromisy wystarczą. Yy, warto też zwrócić uwagę na to, że jeżeli sobie sami kompletujemy rower, to może się okazać przy pomocy bardzo prostego rachunku ekonomicznego, że dojdziemy szybko do wniosku, że koszt na przykład samej grupy napędowej do naszego roweru będzie wynosił trzy czwarte kosztu gotowego roweru z taką samą grupą napędową. To się dzieje z bardzo prostego powodu. Producent ma zupełnie inne części komponentów niż taki przeciętny Kowalski. Siła zakupów hurtowych po prostu. Nie ma szans, żebyście mieli, mogli dojść do takich cen komponentów, jakie mają producenci. Nawet mogę Wam zagwarantować, że w przypadku na przykład takiej marki jak Shimano, większość sklepów rowerowych, w zasadzie każdy sklep rowerowy w Polsce nie będzie miał takich cen własnych, hurtowych na komponenty i części, jak mają producenci rowerów. Czy nawet jakbyście mieli znajomego albo szwagra w sklepie rowerowym i on Wam załatwi po kosztach części na przykład Shimano, to i tak one będą sporo droższe niż ma do nich dostęp producent. Warto to wziąć pod uwagę, bo taki rower po prostu nawet jeżeli odpuścimy sobie różne, tak jak mówiłem, duperele, łożyska i tym podobne rzeczy, to w praktyce może być po prostu dużo droższy, ponieważ te wszystkie części, które są produkowane masowo, napędy, koła, kierownice i tak dalej, dla producenta są po prostu tańsze. Oczywiście producenci też oszczędzają na niektórych rzeczach, dlatego te rowery fabryczne nie są idealne, tak jakbyśmy chcieli, ale też producenci mają swoje sposoby na to, aby obniżyć koszty. I to są sposoby, których my nie mamy, więc pamiętajcie o tym, że budowa własnego roweru będzie praktycznie zawsze droższa niż kupno roweru gotowego. Coś za coś. Trzeba zdecydować, czy chcemy mieć rower marzeń idealny, takie jak sobie zawsze marzyliśmy właśnie, czy po prostu możemy pewne kompromisy sobie tutaj odpuścić, ale właśnie jednak troszeczkę mniej zapłacić. Ktoś pytał o technikę jazdy M T B, czyli co może być przyczyną bólu pleców podczas podjazdu w M T B. Ja zawsze wszystkich zachęcam do tego, żeby szukać odpowiedzi na swoje problemy takie zdrowotne i taki dyskomfort na rowerze u specjalistów, nie na YouTubie, nie w internecie, żeby po prostu pójść do dobrego fizjoterapeuty, nawet do dobrego trenera albo do dobrego bikefittera, może na końcu lekarza. Tak naprawdę to też jest fakt, że trochę cierpimy w Polsce, że w ogóle dużym problemem jest to, że bardzo często z pewnymi rzeczami, z takimi problemami zdrowotnymi, rowerowymi idziemy od razu do lekarza, który niekoniecznie musi mieć pojęcie o dyscyplinie sportu i o treningu. Popatrzcie, ilu znacie lekarzy sportowych dobrych tak naprawdę. A to, że znacie dobrego lekarza sportowego, wcale nie oznacza, że on może mieć jakiekolwiek pojęcie o waszej dyscyplinie sportu. Może kompletnie się nie znać na typowych przypadłościach kolarskich i on będzie szukał problemu, w zasadzie rozwiązania problemu w kwestiach stricte zdrowotnych, podczas gdy dobry fizjo, który na przykład specjalizuje się w kolarstwie, doskonale będzie sobie zdawał sprawę, że tego typu problem jest typowy i właśnie wiąże się z daną dyscypliną sportu i z pewnego rodzaju na przykład problemem albo zagadnieniem, które bardzo łatwo rozwiązać. Więc ja Was zachęcam, jeżeli macie problem, jakiś dyskomfort, ból, coś Wam nie daje spokoju, to szukajcie odpowiedzi nie w internecie, ale też nie u lekarza od razu, chyba że macie świetnego lekarza sportowego, którego, o którym wiecie, że jest dobry, jeżeli chodzi o kolarstwo, ale spróbujcie znaleźć dobrego fizjo albo dobrego rehabilitanta, który, który po prostu siedzi w kolarstwie. Może się okazać, że wasz problem po prostu jest bardzo prosty do rozwiązania na zasadzie po prostu analogii i typowości. Natomiast jeżeli chodzi o pobieżną odpowiedź na to pytanie, co może być przyczyną bólu pleców podczas podjazdu w M T B, i tutaj jeszcze widz zaznacza, że ogólne wytrenowanie siłownia jest, e, może być to kwestia złej pozycji za kierownicą, czyli możesz mieć po prostu e, zbyt długi mostek albo zbyt krótki mostek, źle dobraną wysokość, źle, źle dobraną wielkość ramy. No i tego typu sytuacja przy większym obciążeniu podczas podjazdów może powodować po prostu, że ustawienie naszego ciała będzie wywoływało dyskomfort albo ból, w tym przypadku pleców. Więc ja bym Ci, drogi widzu, na początku polecił po prostu wybranie się do dobrego fizjo albo zrobienie bike fittingu. To wszystko zależy od tego, jaki, z jakimi kosztami się liczysz, jaki masz budżet. Jeżeli to jest, nie wiem, rower za dziewięćset złotych i tak naprawdę chodzi o to, że te podjazdy to dwa razy w tygodniu, po prostu dwa razy w miesiącu jedziesz sobie pod jakąś górkę i jest problem, to może bike fitting nie ma sensu, tylko warto poszukać jakichś prostszych rozwiązań. Natomiast jeżeli mówimy o podejściu bardziej sportowym, treningu, jeżeli liczysz się z większymi kosztami, to można się wybrać na bike fitting za te kilkaset złotych, poszukać takiego ustawienia tego roweru, aby ono wyeliminowało dyskomfort. Jeżeli ustawienie roweru nic nie da, no to trzeba się jednak udać do fizjoterapeuty, do specjalisty, który poszuka problemu gdzie indziej. Może kwestia po prostu rehabilitacji, kwestia odpowiednich ćwiczeń, które wzmocnią odpowiednie rejony naszego ciała i spowodują, że po prostu ten dyskomfort zniknie. Takie pytanie z tych, z cyklu tych, które mnie zaskakują. Ktoś się pyta o to, gdzie można kupić taką piękną czerwoną miniaturkę szosy. Szczerze powiedziawszy, Nie wiedziałem, bo dostałem to chyba kiedyś na jakieś, nie wiem, dziewiętnaste czy osiemnaste urodziny, czy bardzo dawno temu, a potem się dowiedziałem, że to jest z Almi Decor, ale generalnie to jest z jakiegoś po prostu sklepu z takimi, wiecie, gadżetami do wyposażenia wnętrz i najczęściej w takich miejscach można takie rzeczy znaleźć, czyli sobie nigdy nie wiecie, co można znaleźć w takich sklepach właśnie, o, to nawet się kręci, jak się korbą kręci, tylko trochę łańcuch przeskakuje. No. Ale ogólnie to jest taki e, tandem. Ktoś pytał, czy to jest, nie wiem, szosa, nie szosa, to jest tandem i tego typu rzeczy można znaleźć czasami w sklepach z akcesoriami do, do wnętrz i często można za to zapłacić mniej niż w, nie wiem, w sklepie z akcesoriami dla rowerzystów. Pytanie jeszcze o bagażniki rowerowe. Pytanie myślę, że na czasie, bo weekend majowy, wielu z nas gdzieś sobie wyjeżdża. Kwestia jest taka, że zastanawiacie się nad tym, jaki bagażnik, jaki uchwyt na rower do karbonowej ramy. Co zrobić, żeby karbonowej ramy nie uszkodzić? Dobre pytanie, natomiast odpowiedź na nie jest bardzo prosta, bo odpowiedź brzmi nie przejmować się, bo ja naprawdę od lat wożę różne karbonowe rowery na zwykłym bagażniku dachowym, zwykłym uchwytem Thula. Czy to już jest któryś Thule? Miałem kiedyś Thula ProRide, teraz mam dwa uchwyty Thule Freeride w, w samochodzie. Używam też w większym aucie bagażnika na hak i tam też jest taka zwykła łapa ściskająca ramę. I nigdy nie zdarzyło mi się w żaden sposób uszkodzić żadnego karbonowego roweru, a były to rowery z takim typowo pancernym karbonem, były to rowery z bardzo wylajtowanym karbonem i nigdy nie było z tym żadnego problemu. Ani nie spowodowałem żadnego rodzaju uszkodzeń typu pęknięć, ani nawet nie zdarzyło mi się ramy zarysować, więc podstawa to dobry bagażnik, czyli może unikanie jakichś dziwnych wynalazków za trzydzieści złotych, w których nie wiadomo jak co działa i nie wiem, na przykład uchwyt jest metalowy, bo widziałem jakieś takie patenty w ogóle, to jest zbrodnia na, na rowerze, jaki by on nie był. A z drugiej strony to używanie zdrowego rozsądku, czyli rower karbonowy zamocowany do zwykłego bagażnika na dach, dobrze zamocowany, z odpowiednią siłą, nie spowoduje żadnych uszkodzeń ramy karbonowej. Oczywiście może warto bardziej się tym martwić, jeżeli macie jakiś super wylajtowany rower typu, nie wiem, Emonda S L R albo jakieś jeszcze lżejsze patenty. Natomiast w przypadku większości rowerów karbonowych, takich do dziesięciu tysięcy złotych, to zapewniam Was, że wytrzymałość tego karbonu na zgniatanie i tym podobne sytuacje jest naprawdę nie gorsza niż ramy aluminiowe, więc naprawdę nie ma się co aż tak bardzo martwić. Czyli oczywiście, jeżeli macie możliwość zamocowania roweru na dachu, na takich uchwytach na przednie koło, to pewnie lepiej, bo tak naprawdę po pierwsze to jest stabilniejszy uchwyt. Ja kiedyś jeździłem z takim uchwytem na, na bagażniku i lepiej się czułem przy większych prędkościach. To miałem poczucie, że ten uchwyt jest stabilniejszy, że rower jest bardziej stabilny na dachu, środek ciężkości jest też niżej, opory powietrza są niższe, no bo rower, wiecie, jest bez przedniego koła, więc to wszystko lepiej leży. Natomiast osobną kwestią jest to, że naprawdę nie trzeba aż tak bardzo przeginać z przejmowaniem się. Minusem tych bagażników na przednie koło jest to, że co chwilę zmieniają się standardy osi. Ja miałem bagażnik pod ośkę dziewiątkę i dwadzieścia milimetrów, potem udało się dokupić do niego przejściówkę pod ośkę piętnaście milimetrów Q R, a Teraz tak naprawdę popatrzcie, mamy Boosta, który już zmienia temat, bo do takiego bagażnika sprzed pięciu lat, który był pod ośkę piętnastkę, ale nie Boost, to już go nie założycie, bo jest szersza oś. Mamy ośki dziesiątki w szosie, które nie wejdą do żadnego starego bagażnika, więc trzeba pamiętać o tym, że te bagażniki na przednie koło mocowane za oś podle-, niestety są o krok do tyłu za ewolucją systemów osi kół po prostu. Więc trzeba o tym pamiętać, że taki bagażnik łapa na ramę albo te patenty, które trzymają przednie koło, Thule ma coś takiego w ofercie, to po prostu jest rozwiązanie bardziej uniwersalne. To jeszcze uwaga a propos tych bagażników właśnie, które mocują nam przednie koło, ale nie za ośkę, tylko chwytają przednie koło. Testowałem, testowałem takiego Thula, który kosztuje miliony monet i nie byłem zachwycony. Moim zdaniem mocowanie roweru na dach było zdecydowanie bardziej skomplikowane w porównaniu ze zwykłym bagażnikiem łapą za ramę, a poza tym cały czas miałem poczucie, że nie do końca jestem pewny, czy to dobrze chwyciło, więc wiem, że są osoby, które używają tego typu bagażników i są zadowolone, ale ja nie miałem jakiegoś pełnego komfortu, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że ten bagażnik jest po prostu bardzo, bardzo drogi. No jeszcze jak już lecimy przez temat bagażników, no to też warto sobie wziąć pod uwagę tego typu bagażniki jak SeaSucker, czyli bagażniki, które łapią się metodą próżniową dachu naszego samochodu. Natomiast tutaj jest to tylko i wyłącznie tak naprawdę metoda mocowania samego bagażnika do samochodu, ponieważ sposób na montaż koła jest tradycyjny, czyli jest to po prostu montaż koła na ośkę bądź łapę. Akurat w przypadku SeaSuckera mamy montaż koła, czy montaż roweru za oś przedniego koła, więc pozostają nam wszystkie problemy związane z łapaniem tego roweru za ośkę. Tyle, jeżeli chodzi o bagażniki. Mam nadzieję, że odpowiedziałem dość szczegółowo na ten temat. Możemy kiedyś przetestować jakiś bagażnik, a możecie mnie pytać też o jakieś konkretne bagażniki, bo trochę ich w życiu zaliczyłem, więc jeżeli macie jakieś pytania w tej, w tej materii, to oczywiście walcie śmiało, postaram się coś doradzić. Ktoś też pytał o to, czy łatwiej i bardziej racjonalnie będzie przerobić szosę endurance na gravela, czy rower fitness na gravela. Dobre pytanie, bo jeden i drugi rower ma swoje ograniczenia. Natomiast w przypadku roweru szosowego endurance, jeżeli tylko będzie Wam się tam mieściła szersza opona, bo na przykład rower jest pod hamulce tarczowe, ma miejsce w widelcu, ma miejsce w ramie na szersze opony, to zrobicie z niego rower takiego wszędołaza w bardzo prosty sposób. Po prostu sobie tam wsadzicie szersze opony. Oczywiście może być problem z napędem, który będzie się tłukł na nierównościach, ale taki rower w bardzo prosty sposób pozwoli Wam na jazdę po szutrze, przy tym dalej na szosie będzie szybki jak rower szosowy. Natomiast jeżeli nie zmieści Wam się w rowerze szersza opona, no to pies pogrzebany, nic nie zrobicie, no bo nie będziecie wymieniać ramy i widelca, bo to jest praktycznie wymiana roweru, więc jest to bez sensu. Po prostu w niektórych przypadkach rower szosowy endurance nie da się przerobić na gravela, bo po prostu nie pomieści szerszych albo bardziej wytrzymałych opon. Natomiast przeróbka roweru fitness na gravela będzie prawdopodobnie zawsze możliwa, jeżeli chodzi o szerokość opony, bo rowery fitness zwykle mają więcej miejsca na opony. One częściej w ogóle są fabrycznie już szerszymi oponami niż dwadzieścia pięć C. Natomiast pozostają koszty kierownicy i kokpitu, bo generalnie rzecz biorąc przejście z, z prostej kierownicy na baranka to jest, kiedyś sobie to liczyłem, bo często to pytaliście, to jest lekką ręką tysiąc złotych, bo nie chodzi tylko i wyłącznie o samą kierownicę, ale dochodzi też zakup, oczywiście kierownica, owijka, plus niestety klamkomanetki. A klamkomanetki w rowerze szosowym są jedną z najdroższych części. Zobaczcie sobie na ceny chociażby podstawowych grup, takich jak Claris. Nie mówiąc już o tym, jeżeli macie rower na przykład z napędem dziesięcio czy jedenastobiegowym, czyli musicie tam kupić tą Tiagrę, czy nie wiem, jeden na jedenaście Apexa, albo Ultegrę, albo sto pięć, to zobaczcie, jakie ceny są klamkomanetek. To naprawdę mam wrażenie, że dla wielu osób pomysł z taką konwersją może, może szybko przejść. Możecie się tego szybko wyleczyć, zwłaszcza jeżeli do tego w grę wchodzą hamulce hydrauliczne, to koszty takiej, transmi-, te koszty takiej, takiej transformacji roweru i przejścia z kierownicy prostej na baranka mogą być naprawdę powalające. Warto to wziąć pod uwagę. Jeżeli rower szosowy pozwala na montaż szerokich opon, to zrobicie z niego takiego prostego wszędołaza bardzo niewielkim kosztem. Jeżeli nie pozwala, no to pies pogrzebany, natomiast przejście z fitnessa z prostą kierownicą może niestety mocno kopnąć po kieszeni. Dzięki za dzisiejszy odcinek, dzięki za uwagę. Oczywiście wkrótce widzimy się przy kolejnym Q and A. Ja mam też dla Was zapowiedź takiej serii, którą chciałbym Wam wkrótce zaprezentować i przygotować, czyli serii takich podstaw rowerowych, czyli będę Wam wrzucał odcinki, które będą realizowały punkt po punkcie pewne ważne i podstawowe kwestie na początek przygody z rowerami. I będzie na przykład trochę o tym, jak jeść, ale to będą takie podstawy, wiecie, nie jakieś gadanie o tym, jak macie sobie wyliczyć dietę i tym podobne rzeczy, tylko faktycznie jak jeść, żeby gdzieś nie zbombić na trasie. Będzie odcinek o kamizelce, jako jednym z niezbędnych elementów wyposażenia rowerzysty, jaką dobrać, na co zwrócić uwagę. Będzie element o butach, jakie na początek, na co zwrócić uwagę, czym się kierować i tego typu podstawami będziemy się e, troszeczkę zajmować. To już wkrótce. E, Póki co oczywiście zachęcam Was do zadawania pytań kolejnych pod tym Q and A. No i widzimy się przy okazji kolejnego odcinka.